Czy Fuji X-Half może stać się tańszym substytutem dla fotografii analogowej? Dużo osób kupuje te vintage'owe sprzęty i po prostu korzysta z klisz, zaczyna pstrykać kliszami i tak dalej, więc ten rodzaj fotografii przez ostatnie lata się jakoś uwspółcześnił znowu i dużo osób gdzieś w tą stronę zmierza, więc może chcieli po prostu jakoś na tej fali popłynąć i gdzieś w tą stronę skierować ten produkt. No w sumie jak sobie policzysz też ceny klisz, one nie są najtańsze, więc dla takiej osoby, która jakby niekoniecznie chce wydawać ciągle na wywoływanie, na klisze i tak dalej, no to może być jakieś rozwiązanie, nie? No bo koniec końców i tak ci wyjdzie ta puszka taniej po, nie wiem, kupieniu 6-7 filmów, nie?
No w sumie to się też wiąże z Instaxem, tak typowo. To trochę jest też taki przeciwnik własnego produktu Instax, nie? Bo
Znaczy, <clears throat>
masz te same założenia, wiesz, taka...
znaczy, no bo w sumie oni też mają te drukarki instaxowe, nie? Więc koniec końców, ja właśnie też miałem to w głowie, ciekawy jestem, czy da się połączyć ten sprzęt z drukarką instaxową i po prostu, nie wiem, nie pamiętam, czy te instaxowe drukarki mają jakieś wejście na kartę. A nawet jeśli nie, no to pewnie przez jakąś aplikację możesz sobie te zdjęcia też jakoś wydrukować, nie?
No okej. No, ja czuję, że to jest trochę taki konkurent, który może trochę zabrać właśnie tym Instaxom, bo jest trochę lepszy od Instaxów, tak, a oferuje też taką, wiesz, fotografię może nie typowo natychmiastową, ale w bardzo podobnym odczuciu, że ten efekt dopiero zobaczysz za chwilę później, wiesz, nie od razu.
Tak, dokładnie. Ja to widzę raczej taką przestrzeń, że one mogą współpracować, w sensie, że faktycznie możesz sobie dokupić drukarkę do tego sprzętu i po prostu sobie wydrukować te zdjęcia, które zrobiłeś, szczególnie, że tam z tego, co widziałem, też możesz sobie i zrobić taką datę, jak w Instax Mini Evo na tym zdjęciu, żeby była i tak dalej, więc no, jest tam jakaś przestrzeń na to. Zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić więcej takich newsów, a pełne odcinki znajdziesz na wszystkich aplikacjach podcastowych.